Bakczysaraj. Kamienny dukt w szarość wtopiony. Zdziczałych roślin długie pędy straszą. O wychudły minaret księżyc zahaczony próbuje się wyrwać i na pomoc woła śpiącego w obłoku stróża czy anioła. A ten obłok, jak senny łabędź na jeziorze, pierś ma białą, szeroką i do skrzydeł tuli kilka gwiazd samotnych, całując im skronie. Na wzgórzu kolosy słońcem opalone, nocą w czerń odziane pilnują doliny. Nieraz słyszały lament i płacz niejednej więzionej w haremie dziewczyny. Na blaszanym dachu koci cień się ścieli. Żółtymi ślepiami odstrasza demony, które w głębokim utopione strachu trzęsą się jak liście złotych mirabeli. Cykady graniem noc ukołysały. Wzrok się potyka o cienie cyprysów. Wystraszony gołąb skrzydłami uderza, z echem odlatuje na uśpione skały.